Cześć, siemanko, witajcie w moim kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj się zajmiemy, powiedzmy, no, mieć hasło swojego znajomego. Więc pierwsze musimy wejść w sklep Chrome. Ja sobie wpisuję web Chrome. Nie to. Chrome Web Google Store. No, tak jakoś. I wpisujemy tutaj sobie po prostu GSE log i pobieramy to rozszerzenie. Będzie takie dodaj do Chrome, takie tutaj, tylko pobieramy to. Po pobraniu tego, powiedzmy, że wasz kolega się loguje i wpisa swoje hasło. Teraz jeszcze tutaj zaloguję. Jak już na przykład powie, że idzie, się wyloguje, to po wpisaniu w miejscu e-mail GSE log wyskoczy wam takie okienko i tu macie jego hasło. Tu. Ja to zasłaniam, żebyście nie widzieli mojego hasła i e-mailu. No i to tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, miłe komentarze, liczę na to. I cześć, do następnego.